A taka się zapowiadała fajna ustawa. Mistrzostwa świata też się u nas zawsze świetnie zapowiadają, a potem nie wychodzimy z grupy. No i tutaj niestety na razie z dużej chmury mały deszcz, góra urodziła mysz. Skoro ministerstwo już wzięło się za deregulację, za ułatwienie życia kierowcom, to nie rozumiem, czemu stoi nad tym jak kot nad wanną i tam trochę łapkę zamoczy, trochę futro pochlapie, a wykąpać się nie chce. Wprowadzamy, alleluja, możliwość oficjalnego wycofania z ruchu samochodu osobowego, czyli coś, co jest absolutnym standardem chyba na całym świecie. Ale robimy to z taką nieśmiałością, jakbyśmy stawiali pierwsze kroki na Marsie po prostu i zastanawiali się, czy coś zielonego nie wyskoczy zza kamienia i nas nie zje razem ze statkiem. Wprowadzamy możliwość wycofania auta z ruchu jest uwarunkowana tutaj tyloma warunkami i tak okrojona, jakby to była naprawdę pierwsza operacja na otwartym sercu. Dlaczego auto osobowe można wycofać tylko na okres od 3 do 12 miesięcy, chociaż ciężarowe już od dawna można wycofać na 48? Dlaczego inne regulacje mają dotyczyć jednych aut i inne drugich? Dlaczego można wycofać jedynie samochód z uszkodzeniem układu nośnego, hamulcowego lub kierowniczego, a napędowego już nie? Czyli zgodnie z zapisami ustawy można wypisać z ubezpieczenia jeżdżący samochód z dziurą w podłużnicy, sprawny jeżdżący, nie jest napisane, że nie może jeździć, to przecież jest uszkodzenie układu nośnego, a nie można wycofać auta z zatartym silnikiem, które na pewno nikomu krzywdy nie zrobi, chyba że, nie wiem, spadnie z podnośnika mechanikowi na głowę. A odbudowa takiego silnika w przypadku nietypowego samochodu może spokojnie potrwać więcej niż 12 miesięcy, zwłaszcza jeśli ktoś sam przy tym grzebie. Skąd ograniczenie, że po raz kolejny nie można wycofać auta wcześniej niż za 3 lata? Czy ministerstwo odkryło jakąś nieznaną wcześniej zależność, że ciężkie uszkodzenie auta nie może się wydarzyć ponownie na przykład po 1,5 roku? Skąd te 3 lata? Dlaczego w ogóle nie ma się to ograniczać do uszkodzonych samochodów? Dlaczego jeśli wyjeżdżam na rok, powiedzmy, i zamykam auto w garażu, to nadal mam płacić OC? Dlaczego naciągacie ludzi na płacenie za coś, z czego nie korzystają? Dlaczego rząd naszego kraju zajmuje się naganianiem pod przymusem klientów dla ubezpieczalni, zamiast stanąć po stronie obywateli? Ja wiem, że to nie wy ten absurd wymyśliliście, że to dokonanie wielu kadencji, wszystkie partie po kolei ten układ betonowały i wznosiły, z wyjątkiem chwalebnym Konfederacji Uchowaj na spanie przed tymi sprośnymi błędami. Ale skoro już zabraliście się za to, dlaczego nadal bardziej troszczycie się o pełne kieszenie ubezpieczycieli niż o puste kieszenie kierowców? Dlaczego w ogóle obywatel ma się tłumaczyć przed urzędnikiem, z jakiego powodu chce wycofać samochód? Czy to nie jest do jasnej cholery moja sprawa, dlaczego nie chcę używać samochodu? A wy nie tylko, że z łaską narzucacie, rzucacie taki ochłap 3 do 12 miesięcy, to jeszcze każecie pod groźbą odpowiedzialności karnej zaklinać się obywatelowi na wszystkie świętości, że na pewno uszkodzenie jego auta wypełnia znamiona szkody istotnej. Macie pełną władzę.
Zróbcie w końcu coś dobrego od początku do końca, nie jakąś kosmetykę, tylko odważną reformę przywracającą nam trochę wolności i godności bez klękania przed urzędnikami. Ja wiem, że lobbyści ubezpieczeniowi będą jęczeć, też czytałem te uwagi do projektu, ale co pan, panie ministrze, chce po sobie zostawić? Trochę luźniejszą obrożę dla obywatela czy zerwane kajdany? Co pan opowie wnukom, że dziadek to był takim bohaterem, że pozwolił poddanym na okres od 3 do 12 miesięcy odsapnąć od płacenia pańszczyzny na rzecz banksterów, jeśli przysięgną na Biblię, że ich auto cierpi, na jeden z krótkiej listy przypadków, który na to pozwala, zapłacą 150 zł haraczu i zrobią dodatkowe badanie techniczne? Wow, dziadku, naprawdę niesamowite. No nie, no może jednak chcecie państwo opowiedzieć jakąś ciekawszą historię, jak wysadziliście z siodła wyzyskiwaczy biorących pieniądze biednym ludziom za urojone szkody czynione przez niejeżdżące auta. W dodatku tworzymy jeden absurd likwidujemy, a drugi tworzymy, bo auto można wycofać z ruchu na 12 miesięcy maksymalnie, czyli po 12 miesiącach należy go do ruchu włączyć. Ale żeby go do ruchu włączyć, to musi przejść obowiązkowe dodatkowe badania. A jeśli naprawy nie ukończono, bo niby dlaczego, skąd akurat te 12 miesięcy, na jakiej podstawie przyjmiecie, że każdy samochód da się w 12 miesięcy naprawić? Więc jeśli nie ukończono tej naprawy, to samochód nie przejdzie tych badań technicznych i nie będzie mógł zostać włączony do ruchu. Zostanie więc zawieszony w takim międzyświecie, że włączyć go nie można, a wyłączyć już nie wolno na dłużej. Wszystko tak naprawdę tylko po to, żeby pieniążki się zgadzały w towarzystwie ubezpieczeniowym. Przedkładam pakiet poprawek, który spotkał się z chłodnym przyjęciem, jak zawsze na komisji. Przypominam, że nadal Konfederacja ma czyste konto, jeśli chodzi o przyjęte przez rząd poprawki. Mam nadzieję, że tym razem będzie ten pierwszy raz. Stoicie przed wyborem lobbyści czy obywatele. Wybierzcie dobrze.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z pań i panów posłów